Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dodek. Zapraszam Was na kolejny materiał z gry Farming Simulator 19. Jesteśmy na mapce Dąbnica. I jak zwykle na początku odcinka zachęcam Was do zostawienia subskrypcji. A jeżeli odcinek będzie Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. W dzisiejszym odcinku mam w planach sprzedaż różnych dóbr, które mam na gospodarce. A mianowicie między innymi będę sprzedawał obornik, gdyż po ostatnich zarobkach, które tutaj miałem na odcinku, w sensie mówię o tych kontraktach, które wykonywałem dla sąsiadów, zostało mi bardzo dużo nawozu. Stwierdziłem, że będę go chciał wykorzystać, natomiast obornik sobie sprzedam, zarobię w ten sposób troszkę gotówki. Również przygotowałem sobie do sprzedaży wełnę. Co prawda nie jest to jakaś maksymalna kwota, którą mógłbym za to wełnę uzyskać, bo jest to cena chyba 2000 zł mniejsza niż mogłaby być, ale mimo wszystko jednak ją sprzedam, gdyż moje owce już wełny nie produkują. Nie chcę, żeby mi zalegała na gospodarce przez cały rok. Dlatego ją w tym odcinku też również będę sprzedawał. Zanim jednak będę mógł sprzedać biogazownię, to muszę kupić ten teren tutaj. Kosztuje 750 tysięcy, także sporo, ale ja go później sprzedam. No chyba że okaże się na tyle dochodowy, że nie będę go sprzedawał. Poza odcinkiem skosiłem sobie trawę na łące. Ona tam sobie na razie leży, później ją będę zgrabiał poza odcinkiem i zwoził ją do suszarni. Natomiast muszę powiedzieć, że nie wiem, co zrobiłem źle. Coś na pewno zrobiłem źle i może w komentarzach mi podpowiecie. Ale okazuje się, że te drzewa, które posadziłem tam na tym polu, na którym z reguły uprawiam ziemniaki, one w ogóle nie zaczęły rosnąć. Bardzo mnie to zastanawia. Próbowałem znaleźć odpowiedź w internecie, niestety nie udało mi się. Także liczę tutaj na Waszą pomoc. Piszcie w komentarzach, jeżeli spotkaliście się z czymś takim.
Możliwe, że po prostu posiałem je w nieodpowiednim momencie i one nie wykiełkowały, tak jak na początku serii próbowałem z owsem. Bardzo mnie to zastanawia, no bo w sumie jednak chciałbym, żeby te drzewa wyrosły. Myślę, że posadzę gdzieś jeszcze jakieś inne drzewo takie na próbę. Co chciałem powiedzieć? Jeżeli chodzi o wycieczkę do biogazowni, to czekają nas co najmniej dwie, dlatego że tutaj było ponad 90 tysięcy litrów tego obornika. Na raz wchodzi chyba 50 tysięcy z tego co się orientuję, tak więc no mówię, no czekają nas wycieczki do tej biogazowni, co najmniej dwie. Będę chciał sprzedać cały obornik, który posiadam na gospodarce. Część mam w rozrzutniku jeszcze. Żałuję, że nie mogłem tego rozrzutnika opróżnić. Natomiast część mam jeszcze u świń. Co prawda to, co jest u świń, to jeszcze nie jest jakieś tam przygotowane do tego, żeby można było to na spokojnie już rozrzucać. I jeżeli chodzi o konieczność, dlaczego sprzedaję ten obornik? Na ten temat pozwolę się rozwodzić, jak będę jechał go sprzedać. No ale tak jak mówiłem, jest parę wydatków, które chciałbym ogarnąć jeszcze w tym sezonie. Bardzo chciałbym, żeby mi się udało to zrobić. I mówię, między innymi dlatego podjąłem decyzję o sprzedaży tego obornika. Muszę powiedzieć, że wczoraj miałem taką zabawną sytuację, bo podchodzę drugi raz do nagrywania tego odcinka.
I przez chwilę miałem taki moment konsternacji, bo nie wiedziałem, jak mam wyładować ten obornik. To była taka śmieszna sytuacja, bo zresztą zaraz wam to pokażę, jak dojedziemy na miejsce. Oczywiście otworzę tylko bramę. Postanowiłem wyjechać tym swoim normalnym wyjazdem tutaj. Stwierdziłem, że nie będę kombinował, już tam jechał naokoło, tym bardziej, że droga przed nami dosyć długa. Dobra, okej. To się trzeba było tak trochę konkretnie złamać, bo ten skład jest bardzo długi. Swoją drogą muszę powiedzieć, że on się bardzo ładnie prezentuje, szczególnie w tych zielonych odcieniach. Tym razem wyjątkowo nie będę wyprzedzał żadnych samochodów, gdyż miałem taką też dosyć przykrą sytuację wczoraj, dokładnie w tym miejscu. Podjąłem się wyprzedzania samochodu. Skończyło się to tym, że tam jest podjazd pod górkę i zresztą sami zaraz zobaczycie, mimo że tu jest 300 koni, to ten ciągnik będzie miał w pewnym momencie problemy z podjazdem. No chyba że uda mi się go teraz rozbujać, ale widzę, że jest problem z podjazdem pod górkę. O. Teraz tutaj bardzo dobrze, dokładnie to widać. No i to zabawna sytuacja polegała na tym, że jak wyprzedziłem samochód, nie liczyłem, że... Znaczy nie miałem świadomości, że coś takiego się zdarzy. Jak wyprzedzałem ten samochód, doszło do tego, że z naprzeciwka jechał drugi, próbowałem uciec na swój pas ruchu i skończyło się tym, że po prostu zawiesiłem ciągnik między dwoma samochodami, bo jeden ten z naprzeciwka zatrzymał się na mojej przyczepie, a ten, który wyprzedzał na jednej przyczepie, a ten, który wyprzedzałem, zatrzymał się na drugiej.
Teraz sobie pozwolę tylko zobaczyć, z której strony mam z lewej. Ok. Ogólnie miejsce do wysypywania jest tutaj, dokładnie w tym miejscu. Próbowałem wczoraj na różne sposoby podjechać tymi przyczepami tutaj, tak żeby móc to wysypać. Niestety nie udało mi się ani razu. O. Dlatego też będę zmuszony... Aj, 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 dobra, nie zmieściłem się. <clears throat> Dlatego też będę zmuszony zrobić to dwa razy. A mianowicie zrobię to po prostu w ten sposób. Nie wiem, że ta biogazownia nie jest przystosowana do takich dużych przyczep. <clears throat> No tak z czystej ciekawości. Ta przyczepa powinna wyjść cała. Natomiast z tamtą drugą może być już problem. O, dobra, tą sobie tu zostawimy. Teraz cofniemy tą. No. A czemu ja się tak męczę? Przecież ona ma blokadę tej przedniej osi. Zapomniałem, że wszystkie moje przyczepy to mają, więc mogę w sumie równie dobrze w ten sposób wycofać i nie będę miał problemu. O.
Co tu się stało? Aha, dobra, wiem, co się stało. Ja ten temat ogarnę później. W tym momencie skoczymy na gospodarkę i pojedziemy sobie powoli z tą wełną, bo coś czuję, że będę musiał tam pojechać z... Będę musiał tam po prostu pojechać z tym, no, z torem, z turem, bo namieszałem. Namieszałem, bo zamiast dać opcję wysypywania, to dałem po prostu wyładowania z przyczepy, no bo w sumie to jest moje miejsce, to jest mój teren i mogłem to zrobić. Teraz tylko mam nadzieję, że dojadę do skupu i nie wywalę tej przyczepy. Dobra, myślę, że możemy się troszeczkę rozpędzić. Chociaż też nie za bardzo, bo ona tańczy. To z drugiej strony Valtra ma na tyle mocy, że nawet gdyby ta przyczepa się chciała wyładować, to jestem w stanie to skontrować. Bardzo jestem ciekaw, ile zarobię na tej wełnie. Jeżeli chodzi o kwestię zarobku na oborniku, no to wiadomo, jest to biogazownia, więc dowiem się o tym dopiero po północy. No tak wygląda, tak to jest tutaj skonstruowane w farmingu, że zarobek, który otrzymujemy z biogazowni, otrzymujemy go z reguły, znaczy otrzymujemy go zawsze po północy. No i teraz pytanie.
Aha, dobra. Ja sobie pozwolę te palety powrzucać. Czemu ja nie mogę ich sprzedać? No jestem w miejscu, gdzie jest przędzalnia. Jest trigger do sprzedaży. Dziwne. Okej, dobra. Udało się. Dobra, próbujemy jeszcze raz. W sumie muszę powiedzieć, że za tą wełnę ładna kasa wpadła. Ponad 150 tysięcy. Teraz zresztą zobaczę na 165 tysięcy nam wpadło za tą wełnę. Teraz zrobię to w ten sposób, że ja tu zrobię małe cięcie i widzimy się na miejscu. Ok, jestem już po krótkiej przerwie. Ściągnąłem Zetora, zebrałem to wszystko na przyczepę. Stwierdziłem, że nie będę nagrywał tego ładowania, bo to nie ma najmniejszego sensu. Po prostu załadowałem to już na cięciu. 40 tysięcy litrów tego obornika tutaj wchodzi. Z tego co widzę. Dobra, tą przyczepę tutaj zostawię. Wezmę tą drugą. Pojadę na gospę, ją też załaduję.
No nie ma sensu czekać tutaj na biogazowni, tym bardziej, że tak jak mówię, no wąsko tutaj. No tym bardziej, że tak jak mówię, no pojemność tego zbiornika od biogazowni jest ograniczona. Ona tutaj ma 40 tysięcy. Normalnie do tej pory spotykałem się z pojemnością 50 tysięcy, ale wiadomo, to jest modyfikacja, autor mapy mógł wprowadzić swoją, tutaj swoje jakieś modyfikacje, zmiany. Najwyraźniej stwierdził, że w tym wypadku będzie to 40 tysięcy, a nie 50. Ale mówię, w konsekwencji jest tylko, różnica jest tylko tego typu, że po prostu będę musiał częściej się tam pojawiać i to wysypywać poza odcinkiem. Co będę chciał kupić? Na pewno będę chciał kupić sieczkarnię, o tym już mówiłem. Mam jeden swój taki typ. Zobaczę, co mi z tego wyjdzie. Najprawdopodobniej będę chciał kupić również przystawkę do sieczkarni do cięcia topoli. No bo jak już wspominałem, pomysł z tymi moimi drzewami nie wypalił, bo one po prostu nie wyrosły w ogóle. A będę potrzebował opału do suszarni, żeby mieć czym suszyć trawę na siano. Więc myślę, że po prostu gdzieś będę musiał w tym albo w przyszłym sezonie posadzić topolę, tą energetyczną. Dlatego też podejrzewam, że będę też potrzebował sprzętu do tego. No i to takie są wydatki na chwilę obecną w tym momencie na farmingu. Mam w planach jeszcze jeden duży wydatek, ale to jest wydatek w granicach około 2 milionów złotych. Dlatego na to też będę musiał zarobić, więc możliwe, że ten wydatek po prostu będzie miał miejsce dopiero w przyszłym sezonie. Z drugiej strony zobaczę też, ile dostanę za ten obornik, tak? Bo Nawet nie sprawdzałem ceny, jaka ona tam jest. 2348 zł, tak więc liczę na to, że to będzie gdzieś w granicach 200 tysięcy za ten obornik dostanę. No jest to też ładna kwota. Może nie na tyle satysfakcjonująca, jaką bym chciał, ale zawsze to coś. Jak to się mówi, darowanemu koniowi nie zagląda się w zęby. Tym bardziej, że jest to taka decyzja spontaniczna. Zastanawiałem, czy będę sprzedawał. Na początku serii mówiłem, że raczej nie, że nie będę korzystał z biogazowni. W tym momencie już, jak sami widzicie, zmieniłem troszkę zdanie i podejście do tematu. Dlatego też myślę, że to jest taka miła i trochę inna odmiana od tego, co tu było zaplanowane. Zresztą wydaje mi się, że wiele rzeczy pozmieniałem względem tych, które planowałem. Nie wiem, czy jest to na plus, czy jest to na minus. No mówię, tak czy inaczej ja z tych decyzji, które teraz tutaj podejmuję, jestem zadowolony. Przede wszystkim, tak jak mówiłem, chcę, żeby ta gospodarka się w miarę szybko rozwinęła, żebym jeszcze mógł jak najwięcej tutaj zrobić, zanim wyjdzie 22. No bo najprawdopodobniej w momencie, w którym wyjdzie 22, ja się przerzucę na 22 i będę zmuszony 19 odinstalować, żeby mieć przede wszystkim miejsce na dysku. W sumie to któregoś dnia też powinienem usiąść i zrobić porządek na tym dysku, bo mam bardzo dużo rzeczy, które mi go po prostu tylko zaśmiecają, a z nich nawet nie korzystam. Ale to już jest taka moja prywatna sprawa. Się ruch zrobił na tej drodze w tym momencie teraz. Mówię, nie będę wyprzedzał, bo nie zdążę, tak? Tym bardziej, że mówię, już miałem przykre doświadczenia z tym wyprzedzaniem tutaj.
W sumie nawet gdybym chciał, to tam polami też nie mogę przejechać, bo musiałbym przejechać przez pole sąsiada. A to też takie mało eleganckie, tym bardziej, że on tam ma już rzepak taki też praktycznie już na końcówce wzrostu. Więc nie będę sąsiadowi tego rzepaku niszczył, bo to by było, mówię, takie mało eleganckie w tym momencie. Ale tak jak wspominałem może nie na początku, bo tego nie można powiedzieć, że to było na początku odcinka. Jestem zadowolony z tego zarobku, który miałem. No, nie spodziewałem się, że tak dużo zarobię na tej wełnie. Byłem przekonany, że będzie tego dużo, dużo, dużo mniej. Myślę, że tą przyczepę na razie tutaj zostawimy, tą sobie podłączymy i będziemy tak powolutku ten obornik wyładowywać. Ja w tym momencie się z Wami pożegnam. Jeżeli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję i trzymajcie się, cześć.